Hej, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja mam na imię Kamila i dzisiaj zajmiemy się recenzją eyelinera marki Max and More, który jest dostępny w sklepach Action. Jego cena to lekko ponad cztery złote, co może zaskoczyć, więc zaczynajmy i zobaczymy, na co stać tak tani eyeliner. Powiem Wam szczerze, że nie spodziewałam się jakichś fajerwerków, jeżeli chodzi o ten produkt, ale bardzo pozytywnie mnie on zaskoczył. W opakowaniu znajduje się słoiczek z eyelinerem oraz mały pędzelek. O czym warto wspomnieć na temat marki Max and More, to jest to, że ich produkty nie są testowane na zwierzętach. Porównałam ten żelowy eyeliner z czterema innymi eyelinerami w pisakach, które akurat miałam w domu i z których korzystałam w ciągu ostatnich paru miesięcy. Pokażę Wam teraz swatche od góry. Max and More, Maybelline Sensational, Maybelline Hyper Precise, Bourjois Liner Feutre, nie mówię po francusku, wybaczcie, i Sinskin Must Have. Przeszłam później do testu trwałości tych kosmetyków i najpierw przetarłam wszystkie kreski suchym wacikiem kosmetycznym. Jak widzicie, większość kresek na dole zostało rozmazanych praktycznie w całości, a górne dwie, czyli nasz recenzowany dzisiaj Max and More i Maybelline Sensational, wyszły tak naprawdę praktycznie bez szwanku z tego testu. Następny test to test z użyciem płynu micelarnego i jak widzicie, po jednym lekkim przetarciu górne dwa eyelinery praktycznie są nienaruszone. I dopiero po dłuższym przecieraniu wszystko się ładnie zmywa. Kolejna próba zmycia tych kresek to próba z użyciem oleju. Jak widzicie, po leciutkim przecieraniu wszystkie dolne eyelinery bardzo szybko schodzą, jednak z górnymi mam troszeczkę więcej problemów. Ostatnia próba to próba przetarcia tych kresek wacikiem nasączonym wodą. I to, co mnie bardzo zaskoczyło, to to, że Max and More, czyli nasza najwyższa kreska, jest jak najbardziej wodoodporna. Spróbowałam również wylać wodę bezpośrednio na kreski i trochę poprzecierać i również Max and More utrzymuje się bez zarzutu. Co oznacza, że dla fanów i fanek wodoodpornych produktów Max and More jak najbardziej się sprawdzi. Przechodzimy teraz do najważniejszego testu tego filmu, czyli to, jak sprawdza się ten kosmetyk na oku. Na potrzeby tego filmu wykonałam nim dwie kreski. Jedną cieńszą i drugą bardziej dramatyczną i graficzną, grubą krechę. W przypadku tej cieńszej kreski na jedno oko nałożyłam eyeliner z Max and More, a na drugie nałożyłam eyeliner z Maybelline. Mimo że przy użyciu tańszego produktu kształt może nie wyszedł mi do końca idealny, to jestem bardzo zadowolona z tego, jak łatwo nakłada się go na powiekę. To jest takie uczucie, jakbyście smarowały powiekę mięciutkim masełkiem. To jest bardzo przyjemny proces. I bez problemu jestem w stanie załączonym pędzelkiem narysować ostrą, fajną linię. Bardzo lubię dodać sobie też na dolnej powiece dwie kropeczki i z tym również nie mam absolutnie żadnego problemu. Jeżeli chodzi o moje drugie oko w tym makijażu, Maybelline Sensational bardzo dobrze sobie radzi, jeżeli chodzi o poprowadzenie linii po całej powiece na długości, ale jeżeli chodzi o jaskółkę, to miałam tutaj już więcej problemów. Głównie z tego tytułu, że końcówka jest wyschnięta przez używanie jej przez kilka miesięcy. I musiałam naprawdę kilka razy przejechać w tym miejscu, żeby stworzyć jakąkolwiek jaskółkę.
A już nawet nie mówię o próbie stworzenia ostrej linii, bo z tym było najwięcej problemów. Niemożliwym było również namalowanie kropeczek na dolnej powiece, tak aby pasowało to do drugiego oka. Po prostu nie byłam w stanie wycisnąć ani trochę tuszu z końcóweczki. Więc dorobiłam kropeczki eyelinerem z Max and More, aby było równo i tak prezentuje się efekt końcowy. Jeżeli chodzi o grubą krechę, to obie kreski są wykonane eyelinerem z Max and More i jestem bardzo zadowolona z efektu. Po stresującej części, czyli wyrysowaniu kształtu, bez problemu byłam w stanie wypełnić eyeliner, mimo to, że outline zdążył mi już wyschnąć. Dodatkowo dla utrwalenia tej kreski użyłam palety Jeffree Star Cosmetics Blue Blood i wklepałam w kreskę cień o nazwie Cremated. Największa wada tego produktu to to, że niestety, ale odbija się on na górnej powiece i nie bardzo jest co z tym zrobić. Próbowałam pudrować powiekę, próbowałam wklepywać cień w eyeliner, ale niestety nic nie powstrzymuje go od transferowania się na górnej powiece. Nie dzieje się to jednak od razu po nałożeniu, a musi minąć naprawdę bardzo dużo czasu, żeby to się wydarzyło. Zazwyczaj to jest około godzina, dwie godziny, <laughs> więc może przesadziłam z tym naprawdę dużo czasu, ale no musi chwila minąć. I to jest tak w zasadzie jedyna wada tego produktu, którą ja zauważyłam po używaniu go przez ponad dwa tygodnie, bo w sumie mniej więcej od tego czasu go mam. Jego zalety to przede wszystkim bardzo niska cena, bo około cztery złote chyba każdy jest w stanie wydać na kosmetyk co jakiś czas. Czerń jest naprawdę głęboka i nie ma tutaj żadnej szarości, więc jest przepiękny kolor. Pędzelek w zestawie jest idealny, naprawdę nie mam się do czego przyczepić. Łatwość nakładania, no i jest po prostu super. Jeżeli chodzi o dostępność, to niestety, ale sklepy Action są raczej tylko na południu i na zachodzie Polski, więc osoby z północy i ze wschodu, czyli tam skąd ja pochodzę, będą miały większy problem z dostępnością do tego eyelinera, ale zdradzę Wam, że szykuje się giveaway, ponieważ niedługo mam urodziny i właśnie do wygrania będzie między innymi eyeliner z Max and More. Jeżeli uda mi się go kupić, bo przypominam, że mamy w tym momencie taką sytuację w kraju i na świecie, jaką mamy i niestety, ale mamy duży problem z wychodzeniem do sklepów. Jeżeli tak się wydarzy, że uda mi się jakoś bardzo szybko załatwić ten eyeliner, to będzie on również w paczce, która będzie do wygrania w giveawayu, który szykuje się już, już za parę tygodni niedługo, więc wyczekujcie, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli kupicie ten eyeliner i stworzycie jakieś looki z nim, to oznaczajcie mnie na Instagramie, ja bardzo chętnie zobaczę, co Wam wyszło. Zachęcam do zostawienia lajka i subskrypcji. Piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym przetestowała i zrecenzowała jakieś inne bardzo tanie kosmetyki, na przykład z Action. I do zobaczenia w następnym. Cześć!